Witam wszystkich. Dzisiaj będzie temat odnośnie wycieków płynu chłodniczego w Audi 3.0 TDI V6. Wszelkie Audi A6, C7, mniej więcej tam zawsze występuje ten problem, więc wszyscy posiadacze tego silnika powinni sobie oglądać ten filmik, aby mniej więcej wiedzieć, dlaczego im się robi jezioro między głowicami. Oczywiście jest więcej elementów, które należy wymienić, ale tu chciałem Wam pokazać trzy podstawowe elementy, które bardzo, bardzo często ciekną. Oczywiście królem jest nasz piękny zaworek, który otwiera płyn chłodniczy, zaworek pneumatyczny. Ta dźwignia się przesuwa, z czasem po prostu się to wyrabia i tędy cieknie płyn. To jest pierwsze co w ogóle jak cieknie płyn. Druga część to jest taki króciec, który idzie do EGR-u. Dokładnie EGR się na niego zakłada. Bardzo często lubią te króćce tutaj pękać i po prostu odpada, leje się płyn. Tak. Kolejna część to jest oczywiście podstawa filtra oleju z termostatem. Występuje to w całości, tak jak widać na zdjęciu czy na filmie. No i to z tego też lubi cieknąć. Ona tutaj cieknie, tutaj jest ciśnienie oleju, olej spływy i po prostu tędy ścieka. Oczywiście najlepiej by było rozebrać wszystko i wymienić, tak? Najlepiej to w ogóle by było wyciągnąć silnik za jakieś tam powiedzmy 250 tysięcy i go uszczelnić. Bo sama wymiana tych części, które tutaj mamy, musicie pamiętać o tym, że pomoże na pewno, ale nie zrobi wam nowego motoru, tak? Najlepiej taki silnik wyciągnąć, albo w miarę możliwości, jak ktoś jest ogarnięty, to po prostu uszczelnić to na aucie. Zdemontować chłodniczkę oleju, zdemontować wszystkie jakieś podzespoły, gdzie są uszczelki, zdemontować przednią pokrywę, wymienić uszczelniacz, wymienić, uszczelka jest taka cieniutka na przednią pokrywę, no ale to są robocze godziny, to są pieniądze, tak? Ale mówię, jak masz jakieś problemy z ubytkiem płynu chłodniczego w 3.0 TDI, szczególnie w Audi C7, bo te problemy się jakoś tam nasiliły bardziej, no to trzeba zacząć od tego, tak? Ubywa ci płynu, cieknie zazwyczaj tam po misce olejowej, no to są takie trzy elementy. Nie jest jakieś tam strasznie mega drogie, o, zakładajcie to z oryginału, nie bawcie się w jakieś tam zamienniki, bo to jest niewarte, tak? Lepiej zrobić raz, a porządnie i chociaż mieć powiedzmy na 80-100 tysięcy kilometrów spokój, tak? I taki krótki filmik, mam nadzieję, że komuś się przyda. To oczywiście złom. Auta nie mam, bo musiałem szybko zrobić, więc pozdrawiam wszystkich i fajnie, że mnie oglądacie. Na razie, cześć.